Pani Premier, Wysoka Izbo. Powiedziane jest, po owocach ich poznacie. Otóż muszę powiedzieć, Wysoka Izbo, że w dniu dzisiejszym przeżywam swoiste déjà vu, kiedy przypominam sobie, że w dwa tysiące piątym roku, kiedy obejmowałem w rządzie Prawa i Sprawiedliwości urząd ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, zaledwie dwadzieścia dwa procent Polaków pozytywnie, dobrze oceniało funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości. Kiedy po dwóch latach naszych rządów, kiedy odchodziliśmy ze stanowisk wspólnie z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim, całym rządem, wówczas jakże wymowne i symboliczne badanie C B O S-u pokazywało, że czterdzieści sześć procent Polaków pozytywnie ocenia wymiar sprawiedliwości. dwadzieścia dwa dwa tysiące piąty, czterdzieści sześć dwa tysiące siódmy październik. Otóż to są owoce. Po owocach ich poznacie. A jakie są owoce rządu i działań P O P S L w tym obszarze? Owoce, no, które najlepiej chyba mierzyć właśnie stanem świadomości i oceną naszych rodaków, bo im przede wszystkim służymy, do służby naszym obywatelom, naszemu państwu jesteśmy powołani, a więc ich, czyli narodu, Polaków, sąd jest dla nas najważniejszy i najistotniejszy, przynajmniej tak się wydaje. Otóż jeśli tak właśnie uznamy, to ten dorobek budujący zaufanie do wymiaru sprawiedliwości w okresie naszych rządów został całkowicie w okresie ośmiu lat rządów P O P S L zniweczony. Mianowicie ostatnie badania wskazują, że zaledwie dwadzieścia pięć procent Polaków pozytywnie ocenia funkcjonowanie polskich sądów. O prokuraturze lepiej nawet nie wspomnieć. A w świetle tych badań wy państwo macie czelność namawiać Polaków, mącąc im w głowach, by wychodzili na ulicę i protestowali o rzekomy zamach na wymiar sprawiedliwości, w obronie wymiaru sprawiedliwości. Powinniście zawsze dodawać waszego wymiaru sprawiedliwości, czyli jakiego? Ano takiego choćby, warto tutaj odwołać się do cytatu dość znanego, jednego z bardzo w swoim czasie wpływowych przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, szefa klubu Platformy, pana Zbigniewa Chlebowskiego, który mówił takie oto słowa: Rysiu, na dziewięćdziesiąt procent załatwimy to. Tak, takie obietnice w różnych miejscach, nie tylko przez telefon, Składał pan przewodniczący Chlebowski, przyjaciel Grzegorza Schetyny, dzisiejszego szefa Platformy Obywatelskiej. I co? No i właśnie wymiar sprawiedliwości w wydaniu Platformy Obywatelskiej zagwarantował, że aferę hazardową udało wam się zamieść pod dywan. A tych, którzy ścigali korupcję, którzy korupcję ujawnili, którzy ujawnili aferę hazardową, ścigaliście i zdjęliście ze stanowisk na czele z panem ministrem Mariuszem Kamińskim. To jest właśnie wasza sprawiedliwość. Tu między wami kiedyś siedziała całkiem niedawno pani poseł o nazwisku Sawicka. Chciała, jak mówiła, kręcić lody na prywatyzacji służby zdrowia. Wiemy, że cały klub Platformy Obywatelskiej, media donosiły z uwagą na zamkniętym posiedzeniu, śledził nagranie, które obrazowało, jak pani poseł Sawicka łapczywie bierze łapówkę. No ale cóż z tego wyniknęło? Czy jakaś głębsza refleksja na temat potrzeby walki z korupcją? Nie. Z tego wyniknęło to samo, co w sprawie afery hazardowej, czyli ściganie policjantów, a uniewinnienie koleżanki posłanki z Platformy Obywatelskiej. I myślę, że warto, warto w tym kontekście przypomnieć też inne zdarzenie z czasów rządu Platformy Obywatelskiej i działań organów wymiaru sprawiedliwości, kiedy to zorganizowano prowokację wobec starszej, biednej emerytki pracującej, dorabiającej w punkcie ksero w Łodzi. Otóż wydała ona urzędnikowi skarbowemu, który działał pod przykryciem, nie wydała, na tym polegał jej, jej grzech i zbrodnia, paragonu na dwa grosze. Dwa grosze. I co? Był proces i był wyrok. Sawicka sto tysięcy, niewinna, emerytka z Łodzi, z punktu ksero, winna, dwa grosze. To jest wasza sprawiedliwość. Wasza sprawiedliwość jest wyjątkowo wybiórcza. Są równi i równiejsi, są ci ze świecznika, z elity, ze śmietany, ze śmietanki towarzyskiej i ci inni, ta reszta Polaków, która może trafić na bezwzględne i bezduszne działanie organów wymiaru sprawiedliwości. Działamy w takich sprawach również i teraz, pomagamy tym bezdusznie, niemądrze, nierozsądnie skazywanych na surowe kary wbrew logice i doświadczeniu życiowemu i wbrew sprawiedliwości. Ale przypomnijmy inną wielką sprawę, wielką aferę, która was obciąża, wasze sumienia. Prawie dwadzieścia tysięcy oszukanych ludzi, osiemset pięćdziesiąt milionów złotych straconych przez ich oszczędności. Otóż to ta afera i te oszczędności, ci ludzie, ci Polacy powinni wam się śnić po nocach. To na nich powinniście zbierać datki i zbierać składki, żeby zwrócić im te utracone pieniądze, a nie na organizowaniu licznych manifestacji, które mają mącić w głowach i udawać, że bronicie wymiaru sprawiedliwości i demokracji.
Powiem szczerze, że do dziś, kiedy sięgam do akt sprawy i analizujemy w ramach audytu to postępowanie, jak i wiele innych, które, wiele innych, które zostały bezzasadnie umorzonych i będą podejmowane przez nas oczywiście, to muszę powiedzieć, że nie potrafię bez oburzenia przyjmować do wiadomości takich faktów, że na przykład pięćdziesięciodwuletnia lekarka, kobieta o pięknym życiorysie, niekwestionowanej opinii, chciała powiesić się z rozpaczy. Chciała powiesić się z rozpaczy, bo trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych, które zapracowała przez swoje życie, zostało okradzione przez oszusta pod okiem aparatu sprawiedliwości, wymiaru sprawiedliwości, którym wy kierowaliście, za który wy odpowiadaliście. Otóż takich dramatów ludzkich są setki, jeśli nie tysiące w tej sprawie. Niektóre są znane, inne mniej znane. Nie wszystkie ofiary są gotowe dzielić się swoimi emocjami, przeżyciami, ale można się domyślać, co czują ludzie, którzy stracili cały swój majątek i dorobek całego życia. Otóż nie ulega wątpliwości, że wasza sprawiedliwość to jest specyficzna sprawiedliwość, ale sądzę, że to już dziś było tu mówione, że Platforma Obywatelska, tu jest w szczególności, zasługuje dzisiaj na dodatkowe podziękowania, bo komu jak komu, ale przecież to właśnie wam powinno się podziękować za podsumowanie waszych własnych rządów, też w obszarze sprawiedliwości. Bo kto jak kto, ale jakże ważny i wpływowy polityk, przyjaciel Donalda Tuska, pan minister Bartłomiej Sienkiewicz, minister spraw wewnętrznych, zarazem koordynator służb specjalnych, jakże opisowo dosadnie i syntetycznie ujął stan polskiego państwa, w tym wymiaru sprawiedliwości, w tym sformułowaniu, że państwo istnieje tylko teoretycznie. Otóż tak, pod waszymi rządami ten obszar wymiaru sprawiedliwości był nadzorowany i kierowany tylko, tylko teoretycznie, chyba że chodziło o panią Sawicką i im podobnych, bo wtedy to nie było teoretyczne. Otóż można powiedzieć, że żaden rząd do tej pory od osiemdziesiątego dziewiątego roku, żaden rząd tak skutecznie zdemolował i nie rozmontował prokuratury, jak właśnie rząd Platformy Obywatelskiej i P S L-u, nie wyrwał zębów tej instytucji, która ma stać na straży praworządności i bezpieczeństwa Polaków, nie doprowadził do takiego chaosu wewnętrznego, do sytuacji, że nie wiadomo kto za co odpowiada i wszystko przez tego spektakularnego gniota, jakim była ustawa o rzekomym uniezależnieniu prokuratury od rządu. Rzekomym, bo wszyscy wiemy, że to było rzekome tylko uniezależnienie, a tak naprawdę ubezwłasnowolnienie prokuratury i sprawienie, że stała się ona instytucją niefunkcjonalną.
Otóż, by nie być gołosłownym, przejdźmy do szczegółów. Przypomnę zresztą Państwu tak samo choćby wystąpienie pana Donalda Tuska do wiceministra sprawiedliwości. Niedawno o tym mówił, powtarzał to kilkakrotnie w swoich wywiadach, kiedy to Donald Tusk po obserwacji działania tej niezależnej prokuratury dał zalecenia, że należy pracować nad ponownym połączeniem prokuratury i Urzędu Ministra Sprawiedliwości i sprawieniu, by ta instytucja zaczęła znowu być funkcjonalna. Ale na czym polegało to ubezwłasnowolnienie, to związanie rąk prokuratorowi generalnemu, na którego czasami wylewaliście kubły pomyja, który nic nie mógł zrobić, dlatego że taką ustawę przygotowaliście? Otóż po pierwsze, de facto pozbawiliście prokuratora generalnego możliwości wpływu na powoływanie na stanowiska prokura-, szefów prokuratur rejonowych, okręgowych, apelacyjnych poszczególnych ludzi. Jeśli prokurator generalny ma odpowiadać za ich działania, nie ma wpływu de facto i możliwości odwołania tych, którzy nie pracują, którym się nie chce pracować, bo źle pracują, no to jak wymagać takiego prokuratora generalnego, by on skutecznie tego rodzaju instytucji nadzorował, która z natury rzeczy powinna być schierarchizowana, która powinna dawać narzędzia wpływu prokuratorowi generalnemu, skoro bierze odpowiedzialność za wywieranie zgodnej z prawem presji na skuteczne i efektywne działania na rzecz bezpieczeństwa Polaków. Wy pozbawiliście prokuratora generalnego tej możliwości bardzo skutecznie. Odebraliście prokuratorowi generalnemu również możliwość wydawania poleceń i brania odpowiedzialności za decyzje wtedy, kiedy dochodzi do oczywistych nieprawidłowości i kompromitujących decyzje, choćby ta, w której jedna prokuratura, która ma obowiązek działać w ramach jednolitości i reprezentować na zewnątrz zawsze to samo stanowisko prawne, w sprawie jakże głośnej zabójstwa generała Papały przedstawiała i lansowała przed sądem dwie wykluczające się wersje wydarzeń jednocześnie. Raz ta sama osoba była wiarygodnym świadkiem oskarżenia, a drugi raz ta sama osoba była głównym oskarżonym i zbrodniarzem i zabójcą. Czy to nie jest kompletna kompromitacja? I prokurator Seremet mówi, ja nic nie mogę. Mówił prawdę, bo taką żeście stworzyli ustawę, taki gniot. Otóż niezależnie od tego zlikwidowaliście państwo po naszym odejściu, bardzo szybko zrobił to minister Ćwiąkalski, wyodrębniony przez nas organizacyjny podmiot związany z koniecznością zwalczania najgroźniejszej zorganizowanej przestępczości, w tym przestępczości gospodarczej. Wiemy o tym, że przestępczość zorganizowana i gospodarcza jest bardzo profesjonalna, korzysta z najlepszych prawników, ogromnych możliwości finansowych i wymaga też odpowiedzi bardzo profesjonalnej. I dlatego też w dziewięćdziesiątym siódmym roku powołaliśmy scentralizowany pion do walki z przestępczością zorganizowaną, żeby skutecznie walczyć choćby z tą przestępczością VAT-owską czy inną mafijną przestępczością, która powoduje tak gigantyczne skargi, straty Skarbu Państwa. No i co? Co zrobił wasz rząd? Otóż wbrew logice, wbrew doświadczeniu życiowemu, wbrew tendencjom, które są widoczne w organach ścigania na całym świecie, zlikwidował ten scentralizowany pion do walki z przestępczością zorganizowaną. Mogliście tylko wymienić ludzi, ale wy nawet zlikwidowaliście cały pion, żeby utrudnić de facto w konsekwencji te działania. Pytanie, czy to była tylko głupota i nieudolność.
Otóż skutkowało to brakiem jakiejkolwiek koordynacji w zakresie walki z, z przestępczością gospodarczą, w szczególności przestępczością vatowską. Dziś słyszymy z doniesień N I K u, że net rocznie polski Skarb Państwa traci około osiemdziesiąt miliardów złotych, osiemdziesiąt miliardów złotych na skutek przestępczości vatowskiej. No ale co dziwić się, że państwo jest bezradne, skoro zostało de facto zdekomponowana została ważna instytucja, która była przeznaczona właśnie do walki z tego rodzaju zagrożeniami. To właśnie teraz, całkiem niedawno, jako prokurator generalny powołałem specjalny zespół, który będzie miał za zadanie koordynować i przygotować wspólną metodykę w zakresie walki z przestępczością gospodarczą, w tym zorganizowaną przestępczością vatowską. Tego do tej pory nie było. Było tak, że poszczególne prokuratury działały sobie samopas i robiły co chciały, przyjmując całkowicie odmienne kwalifikacje prawne, a najczęściej umarzając sprawy w identycznych stanach faktycznych. Większość spraw była umarzana, mimo że nie było to robione oczywiście zgodnie z prawem w naszej ocenie i takie sprawy podejmujemy, ale bardzo wiele spraw było też prowadzonych według zupełnie różnych kwalifikacji prawnych, wzajemnie się wykluczających, choć były to identyczne stany prawne. Dlaczego? Dlatego, że nie było koordynacji, dlatego, że nie było nadzoru, dlatego, że pozbawiliście możliwości prokuratora generalnego i prokuraturę generalną wywierania władczego wpływu na tego rodzaju ważne postępowania. Mało tego, nasza analiza i audyt, jaki prowadziliśmy w zakresie spraw vatowskich, pokazuje, że ogromna część tych spraw trafiała do prokuratur rejonowych. Sprawy sięgające setk, setek milionów strat trafiały do prokuratur rejonowych, najbardziej obciążonych, gdzie pracują najmniej doświadczeni prokuratorzy. Przecież one właśnie powinny trafiać na najwyższy szczebel prokuratury, prokuratur okręgowych, wydziałów śledczych czy Wydziału do Walki z Przestępczością Zorganizowaną, prokuratur apelacyjnych dawnych. A tam nierzadko trafiały sprawy proste, jak ochronę własności intelektualnej czy praw autorskich. Otóż my to zmieniamy i możemy to zmieniać, bo mamy możliwości władcze poprzez ustawę, którą uchwalił Klub Prawa i Sprawiedliwości. Brak specjalizacji przygotował Klub Prawa i Sprawiedliwości, uchwalił Sejm, mimo sprzeciwu klubu P O P S L, ale na szczęście ten sprzeciw nie był skuteczny. Zapaść sądownictwa. Mogę powiedzieć to samo, co o prokuraturze. Żaden jeszcze rząd nie potrafił tak skutecznie w tak krótkim czasie doprowadzić do takiej zapaści sądownictwa w obszarze prawa karnego, w szczególności jak udało się to zrobić rządom Prawa i Sprawiedliwości. Otóż wskutek wprowadzenia, rządom Platformy Obywatelskiej, wskutek wprowadzenia Prawo i Sprawiedliwość, przypomnę, czterdzieści sześć procent zaufania, czterdzieści sześć procent zaufania wymiar sprawiedliwości, Platforma Obywatelska dwadzieścia pięć procent zaufania wymiar sprawiedliwości. Taki jest, taki jest, taka jest miara. Żaden jeszcze rząd nie doprowadził do takiej zapaści jak wasz miniony rząd P O P S L, żebyście nie mieli wątpliwości.
To powtórzę. Otóż wskutek wprowadzenia przez państwa zasad tak zwanej kontradyktoryjności procesu karnego, liczba aktów oskarżenia w pierwszych trzech miesiącach funkcjonowania tych zapisów spadła choćby w apelacji warszawskiej o dwie trzecie. O dwie trzecie spadła liczba aktów oskarżenia kierowanych do sądów, o blisko sto procent zwiększyła się liczba spraw cofanych do prokuratury z przyczyn formalnych przez sądy z uwagi na wadliwe przygotowanie aktów oskarżenia. Otóż jak przeciętny Polak w świetle tych danych, które przecież będą miały wpływ na drastyczne wydłużenie się biegu postępowań, może oceniać wymiar sprawiedliwości za czasów rządu P O P S L? Odeszliście od zasady prawdy materialnej, od zasady, która stanowi fundament w całej Europie, z wyjątkiem Włoch, funkcjonowania i działania prawa karnego, a więc, że skazuje się osobę winną, uniewinnia się tego, kto nie jest winny. Na rzecz prawdy sądowej, gdzie można pomijać i abstrahować się od ewidentnych dowodów, które nie zostały w sposób zgodny z procedurą ujawnione przez sąd. Wprowadziliście kontradyktoryjność, która spowodowała, że sędziowie przestali odgrywać aktywną rolę w procesie. Stali się tylko biernymi obserwatorami, co oczywiście nastąpiło ze szkodą osób pokrzywdzonych. Sędziowie w ramach postępowania, które od nowa przywróciliśmy, mają obowiązek dbać o dojście do prawdy, mają obowiązek dbać o interesy, w tym sensie pokrzywdzonego, mają obowiązek dbać o to, aby przestępca został skazany, osoba niewinna nie została skazana. Wy z takiego obowiązku de facto sądy zwolniliście, tworząc też przywilej dla bogatych, bo oczywiście kontradyktoryjność to jest wielka szansa dla tych bogatych przestępców, którzy mają możliwość załatwienia sobie wpływowych, dobrze przygotowanych adwokatów, którzy stawią czoło do tego zdezorganizowanej przez was prokuraturze. I zresztą można sięgnąć do modelu włoskiego, który został wprowadzony, tam wprowadzono kontradyktoryjność, tam właśnie tak to się skończyło. A nie tylko uniewinnianiem w sprawach ewidentnych, sprawach mafijnych, ale też również gigantyczną przewlekłością i przedawnieniami. Ostatnio ponad milion spraw we Włoszech się przedawniło i Włochy chcą wrócić na system europejski, na który myśmy szybko polski wymiar sprawiedliwości przewrócili. Utrudniliście walkę z zorganizowaną przestępczością poprzez ograniczenie możliwości stosowania tymczasowego aresztowania wobec sprawców najcięższych przestępstw, ograniczenie przesłanek, które dają podstawę do występowania z takim wnioskiem. Sprawa pana posła Burego, który jest beneficjentem między innymi takich rozwiązań, jest jednym z tego przykładów, mimo bardzo ciężkich zarzutów korupcyjnych, które w tej sprawie się wyłaniają z zebranego materiału dowodowego. Niestety prokuratura nie miała możliwości podjąć stosowne działania, sąd nie stosował też tymczasowego aresztowania. Wprowadzenie w zasadzie nieobecnego w europejskim systemie prawnym, wprowadzenie zasady, zasady zatrutego owocu owocu zatrutego drzewa, no, było, można powiedzieć, wyjściem naprzeciw tej sytuacji, w której znalazła się pani poseł Sawicka i stworzyło możliwość dla tych wszystkich, którzy są uwikłani w afery, by korzystali z takich rozwiązań, które są nadzwyczajnym przywilejem dla przestępców i gangsterów popełniających ciężkie przestępstwa. Można oczywiście wymieniać wiele innych przykładów, które, które nie ma w tej chwili czasu, aby o tym mówić, ale wspomnę jednak o jednej ważnej sprawie, mianowicie o swoistej amnestii, jaką wprowadziliście dla siebie, dla swoich najbliższych współpracowników, za te liczne nadużycia, które tu dzisiaj były wymieniane, w sprawie których też wielu już toczą się postępowania karne i będą prowadzone, mianowicie skracając okres przedawnienia o pięć lat. Skrycie, po cichu. Otóż to jest właśnie dowód waszej troski o praworządność w Polsce. Myślę, że przestępcy, mafijni przestępcy, myślę, że przedstawiciele też mafii pruszkowskiej tak zwanej strzelali korkami z szampanów, kiedy te rozwiązania zostały wprowadzone. Ku przerażeniu zresztą osób pokrzywdzonych, którzy nie mają gwarancji bezpieczeństwa ze strony organów polskiego państwa. Więziennictwo. Żaden rząd, żaden rząd dotychczas, tak jak rząd P O P S L, nie podjął tylu działań, które degradowały polskie więziennictwo. Zlikwidowanie na przykład de facto zlikwidowanie systemu dozoru elektronicznego, który został wprowadzony w końcówce rządów Prawa i Sprawiedliwości. Zanim wprowadziliście te swoje reformy w tym obszarze, w Polsce około miesięcznie tysiąc sto skazanych trafiało do tak zwanego dozoru elektronicznego i skutecznie odbywało go w warunkach domowych. Była to kara o tyle skuteczna, że dawała dużą gwarancję resocjalizacji na tle kar pozbawienia wolności za drobne przestępstwa. Tylko, tylko cztery procent sprawców wracało na drogę przestępstwa. Co więcej, była i jest to forma odbywania kary dziesięciokrotnie tańsza niż kara pozbawienia wolności. Za drobne przestępstwo, podkreślam. Otóż było skazywanych tysiąc sto, a jest po waszych zmianach skazywanych czterech sprawców miesięcznie na tą karę. tysiąc sto do, do czterech. To jest, to jest właśnie efekt waszych działań. Również nigdy dotąd nie było aż tak wielu bezrobotnych więźniów, bo jeśli już doszukujemy się resocjalizacji, do której mam sceptyczny generalnie stosunek, to można ją znajdywać i odnajdywać jej sens właśnie w gwarantowaniu pracy więźniom. Otóż pod wpływem waszych zmian i reform aż siedemdziesiąt procent więźniów nie pracuje. Jest to dokładna odwrotność tego, co jest w Niemczech czy na Węgrzech. Można inaczej i my to zrobimy. W Polsce zmienimy te proporcje, doprowadzimy do sytuacji, że blisko siedemdziesiąt procent więźniów będzie pracować i obniży zresztą koszt odbycia kary, koszty podatników, a trzydzieści procent tej pracy ewentualnie nie będzie miało. Natomiast to, co, to, co zrobiliście, te wasze zmiany właśnie doprowadziły do takiego dramatycznego stanu rzeczy. Jesteście państwo winni Polakom wyjaśnienia, czy interes przestępców i zwykłych bandytów jest dla was ważniejszy niż bezpieczeństwo i prawa uczciwego człowieka. Myślę, że to przyjdzie wam wyjaśniać jeszcze w trakcie wielu debat publicznych.
Żaden rząd, żaden rząd, tak jak rząd P O P S L, nie tolerował tak wielu skandalicznych decyzji komorniczych, które nie spotykały się z należytym i szybkim działaniem ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości i propozycjami legislacyjnymi, które doprowadziłyby do zmiany tego stanu rzeczy. Otóż my działamy inaczej. Nie tylko podejmujemy natychmiast drastyczne działania organizacyjne też, ale również przy, przy, przedstawiliśmy już wstępny projekt zmian ustawy, która zlikwiduje tą patologię. Patologię, którą opisywały często nawet wam życzliwe media, pokazując bezduszność działania w wielu wypadkach komorników i tragedię, cierpienie zwykle biednych ludzi, którzy byli w sposób brutalny, bezwzględny, a często bezprawny traktowani. Mogę też oczywiście ujawnić tutaj liczne przykłady stwierdzonych przez nas nadużyć natury gospodarczej, finansowej. Można powiedzieć, że taką stajnią Augiasza, taką dziurą bez dna jest, czarną dziurą jest obszar związany z informatyzacją, tak jak to jest i w innych resortach, o których tutaj była dzisiaj mowa. Przykład, wydanie dwieście siedemnaście milionów złotych na zintegrowany system rachunkowo-kadrowy, za który zapłacono przez trzy lata, w żaden sposób go nie wykorzystywano. W ogóle ten system nie funkcjonował, dziś jest wykorzystywany w niewielkim zakresie. Przykłady, kiedy z wolnej ręki wyrzucano pieniądze wbrew przesłankom na kilkadziesiąt milionów złotych. Takie przykłady są już przedmiotem badania prokuratury i to było na porządku dziennym za czasów waszych, waszych działań. Można podawać bardzo wiele tego rodzaju nadużyć, wydawania w błoto ogromnych pieniędzy, a z drugiej strony oszczędzania na zarobkach zwykłych pracowników sądu, którzy wykonawa-, wykonali, wykonują bardzo ciężką pracę i my o tych ludziach pamiętaliśmy, składaliśmy obietnice i podwyższyliśmy im zarobki około dziesięć procent. Zwykłym paniom pracującym w sekretariacie, wykonującym ciężką pracę, asystentom. Tak, ci ludzie zasługali, zasługują na podwyżkę i tą podwyżkę od nas uzyskali. Ta, można powiedzieć, smutna diagnoza funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości w okresie rządów Platformy Obywatelskiej i P S L, którą tutaj przedstawiam, jest o tyle łatwiejsza, że w sposób niezwykle cenny sami diagnowaliście, diagnozowaliście stan państwa w trakcie swoich szczerych i takich obfitych w słowa, dosadne słowa rozmów u pana Sowy i, i przyjaciół. Tak, ten opis dosadny my tylko doposażyliśmy w pewne szczegóły i fakty, który tylko i, i wyłącznie pokazuje prawdziwy, smutny, brutalny obraz rzeczywistości rządów Platformy Obywatelskiej. W wymiarze sprawiedliwości można powiedzieć, pan Sienkiewicz miał rację, państwo istniało tylko teoretycznie. Dziękuję.
Wnioskiem formalnym nie, nie narusza regulaminu, minuta, a pół minuty mi wystarczy.
Bardzo dziękuję panu ministrowi. Z wnioskiem formalnym pan poseł K.
Dziękuję panie, panie marszałku, pani premier. Ja mam taką ogromną prośbę, ponieważ pan minister